Wysoka Rado, otwieram obrady 57. sesji Rady Miejskiej w Świętochłowicach, zwołanej w trybie artykułu 20 ust. 3 ustawy o samorządzie gminnym na wniosek prezydenta miasta i stwierdzam, zgodnie z listą obecności, że w posiedzeniu uczestniczy 23 radnych, co wobec ustawowego składu Rady wynoszącego 23 radnych stanowi kworum pozwalające na podejmowanie prawomocnych decyzji. Serdecznie witam Wysoką Radę, pana wiceprezydenta miasta, panią dyrektor, panią skarbnik, pana mecenasa. Witam serdecznie dyrektorów jednostek budżetowych miasta, ale widzę również przedstawicieli związków, prezesów. Witam serdecznie, jak również wszystkich pozostałych mieszkańców miasta. Szanowni Państwo, przystępujemy do przedstawienia porządku obrad. Pozwolę go sobie odczytać. Autorem tego porządku jest prezydent miasta. Punkt pierwszy. Otwarcie i stwierdzenie prawomocności. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 43 łamane przez 471 łamane przez 13 Rady Miejskiej w Świętochłowicach z dnia 28 grudnia 2013 roku w sprawie uchwalenia budżetu miasta Świętochłowice na 2014 rok. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 27 łamane przez 317 łamane przez 12 Rady Miejskiej w Świętochłowicach z dnia 19 grudnia 2012 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej miasta Świętochłowice na lata 2014-2027. Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 47 łamane przez 508 łamane przez 14 Rady Miejskiej w Świętochłowicach z dnia 2 kwietnia 2014 roku w sprawie określenia zadań z zakresu rehabilitacji zawodowej i społecznej oraz wysokości środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych realizowanych przez miasto Świętochłowice w roku 2014. Punkt szósty. Zakończenie sesji. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś wnioski do przedstawionego porządku obrad? Nie widzę, dziękuję. W związku z tym uznaję punkt pierwszy i drugi porządku obrad za zamknięty i przystępujemy do punktu trzeciego, którym jest podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 43 łamane przez 471 łamane przez 13 Rady Miejskiej w Świętochłowicach z dnia 28 grudnia 2013 roku w sprawie uchwalenia budżetu miasta Świętochłowice na 2014 rok. Proszę skarbnika miasta panią Agatę Ślęzak o przedstawienie projektu uchwały.
Pani Przewodnicząca, Panie Prezydencie, Wysoka Rado, Szanowni Goście. Projekt uchwały w sprawie zmiany budżetu dotyczy po pierwsze zwiększenia dochodów. Zwiększenie dochodów następuje w kwocie 390 956 zł.
Pozycja pierwsza dotyczy odzyskiwania VAT-u za lata 2010, 2011 i bieżącego w kwocie 89 tysięcy. Dochodów z tytułu kosztów egzekucyjnych, które uzyskuje Wydział Podatków w kwocie 7040 zł. Zadania unijnego związanego z realizacją programu Zawód to przyszłość, staże zagraniczne uczniów Zespołu Szkół Ekonomiczno-Usługowych w kwocie 288 166 zł. Dochody CIS-u, są to odsetki bankowe w kwocie 1500 zł. Dochody OPS-u z tytułu realizacji zadania PFRON, wyrównywanie szans między regionami, są to koszty obsługi w wysokości 5250 zł. Natomiast zmniejszenie dochodów następuje w kwocie 200 tysięcy złotych. Są to dochody z tytułu gospodarczego korzystania ze środowiska. <clears throat> Ogółem dochody po zmianach kształtują się na poziomie 233 278 159 zł, w tym dochody bieżące 168 229 zł 759 zł oraz dochody majątkowe w wysokości 65 048 400 zł. Natomiast jeżeli chodzi o wydatki, zwiększenie wydatków następuje w ogólnej kwocie 1 125 277 zł i 952 328 zł przeznaczone jest na oświatę i wychowanie, na bieżące funkcjonowanie placówek oświatowych. Kwota 148 758 zł przeznaczona jest na Dom Pomocy Społecznej Złota Jesień. Dochody OPS-u z tytułu realizacji zadania PFRON-u 5250 zł oraz dla edukacyjnej opieki wychowawczej 18 941 zł. Zmniejszenie wydatków natomiast nastąpiło w kwocie 934 321 zł w następujących pozycjach. Transport i łączność 80 tysięcy, gospodarka mieszkaniowa 112 tysięcy, obsługa długu publicznego 182 321 zł, umowy przejęcia długu od szpitala 140 tysięcy złotych oraz gospodarka komunalna i ochrona środowiska 420 tysięcy złotych. Wydatki po zmianach kształtują się na poziomie 257 671 281 zł i 76 groszy, natomiast w tym wydatki bieżące 164 340 102 zł i 76 groszy oraz wydatki majątkowe w kwocie 93 331 179 zł. Proszę Wysoką Radę o przyjęcie niniejszej uchwały. Jeszcze może wyjaśnienie dla pani radnej Apel, ponieważ zgodnie z zapisem paragrafu 21 uchwały budżetowej państwo zobowiązali pana prezydenta do przedkładania informacji o wszelkich podjętych zarządzeniach w okresie międzysesyjnym i taka informacja została złożona 3 listopada ze wszystkimi kserokopiami zarządzeń. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Pani Skarbnik. Szanowni Państwo, chciałam dodać, że Komisje Stałe Rady Miejskiej nie opiniowały przedstawionego projektu uchwały. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos dotyczący projektu uchwały? Proszę bardzo, Pani Przewodnicząca Krystyna Apel.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Goście, Panie Prezydencie. Patrząc na projekt tej uchwały, po prostu mam pewne obawy z tego względu, iż okazuje się, że w wszystkich jednostkach miejskich zmniejszane są środki na składki na ubezpieczenia społeczne oraz składki na Fundusz Pracy. Chciałam się w związku z tym zapytać, jak wygląda płatność, jak wygląda kwestia płatności wobec ZUS-u? Czy znowu po raz kolejny nastąpiła prolongata tych składek, czy jesteśmy płatnikiem, który comiesięcznie przekazuje ZUS-owi odpowiednie środki finansowe? Patrząc na to, na ten projekt uchwały, nie wiem, być może się mylę, Pani Skarbnik czy Panie Prezydencie, ale wygląda to w ten sposób, że środki, które były zarezerwowane w budżecie miasta na składki związane z ZUS-em, czyli ubezpieczenia społeczne i Fundusz Pracy, są przekazywane na środki, które bezpośrednio dotyczą wynagrodzeń, czyli środki, które mają wpłynąć na konta osobiste pracowników. Proszę mi wyjaśnić, czy ZUS jest płacony systematycznie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo Pani Przewodniczącej. Proszę bardzo Pana Prezydenta.
Szanowni Państwo, wiadomo, że Szanowna Wysoka Rado, Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, wiadomo, że wynagrodzenia to priorytet, no bo one muszą być zawsze zapłacone w terminie i to jest bezwzględny obowiązek. Ta polityka, którą prowadzimy w oświacie od prawie 4 lat, decyzją pana prezydenta i myślę, że tu przewodniczący związków zawodowych potwierdzą, bo niejednokrotnie to mówią, jest polityką bardzo ostrożną, ale też w sumie mądrą. W sumie w oświacie nikt nie stracił pracy, nawet przy likwidacji szkoły, która miała miejsce 2 lata temu, żadna z osób pracy nie straciła. Wiąże się to czasami faktycznie z tym, że budżet oświaty jest napięty. Tak było w zeszłym roku, kiedy nastąpiła prolongata składek ZUS-owskich za miesiąc październik, listopad i grudzień. I to w tym roku spłaciliśmy już w 100%, w terminach uzgodnionych z ZUS-em. Natomiast faktycznie, jeżeli braki się pojawią, to może pojawi się konieczność prolongowania ZUS-ów, jeżeli faktycznie byłoby zagrożenie bieżących płatności, bo tak czasami trzeba zrobić po to, żeby ta polityka ostrożnościowa, ale ta nie uderzająca w ludzi, bo to jest podstawowe przykazanie, które nam przyświeca, nie uderzać w ludzi w oszczędnościach. Zawsze robić to tak, żeby to zagrożenie i uderzenie w ludzi było jak najmniejsze, a jednocześnie zapewnić realizację inwestycji. Pamiętajmy, co mówiłem już na komisjach, ale nie było państwa, dlatego powtórzę to jeszcze raz. Przy inwestycjach unijnych jest tak, że o ile faktury cząstkowe występujemy o płatność i mamy zaliczkę na koncie i płacimy 85% z tych środków, które przekazuje nam instytucja Finansująca, 15% dopłacamy ze swoich. Ostatnia faktura jest zawsze płacona w 100% ze środków gminnych, potem odbywa się kontrola, ostateczne rozliczenie projektu i dostajemy refundację tych 85%. Tak jest w przypadku muzeum i ostatniej faktury na wysokości 1 000 000 złotych, 1 800 000, 1 600 000 zostanie nam zwrócone w terminie 2-3 tygodni. I to jest też tak a propos tych pytań, które się pojawiały w zakresie jakichś opóźnień, które się pojawiają w zakresie funduszu świadczeń pracowniczych. One się faktycznie czasami pojawiają, ale one są na bieżąco uzupełniane i będą uzupełnione i w pełni uzupełnione w tym terminie rozliczenia wszystkich inwestycji unijnych. I uważam, że to jest dobry kierunek, bo czasami warto wyłożyć, warto poczekać tydzień czy dwa, ale rozliczyć inwestycje unijne, które mamy zwrócone w 85%, bo to nam zostaje, to jest ta wartość dodana, to jest ta duma, którą mamy, a w przypadku na przykład zbrojenia torów inwestycyjnych to taka prawdziwa inwestycja, która zaowocuje nam za kilka lat. Także jeżeli się taka potrzeba pojawi, to oczywiście czasami trzeba się zdecydować na prolongatę, natomiast co najważniejsze, to zeszłoroczną prolongatę mamy już w 100% spłaconą.
Dziękuję bardzo za odpowiedź panu prezydentowi. Czy ktoś z państwa chciałby zadać pytanie? Proszę bardzo, jeszcze raz panią przewodniczącą Krystynę Apel.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Goście, Panie Prezydencie, uważam, że uczciwy pracodawca to jest taki pracodawca, który systematycznie wpłaca pieniądze pracownikom swoim na konto, a oprócz tego systematycznie opłaca składki ZUS-owskie. I uważam, że to jest wysoce nie w porządku, że ci pracownicy, którzy są zatrudnieni w naszych jednostkach miejskich, nie mają systematycznie opłacanych ZUS-ów. To jest jedna rzecz. A druga kwestia, wydaje mi się, że nie jest zbytnio rozsądnym doprowadzać do dodatkowych wydatków związanych z opłatą prolongacyjną, bo to też nie są drobne kwoty. Dziękuję.
Dziękuję bardzo pani przewodniczącej. Proszę bardzo pana prezydenta.
Pani Przewodnicząca, powiem tak, wielokrotnie rozmawialiśmy między sobą i na posiedzeniach komisji, i na sesji, i czasami też już ostatnio to faktycznie rzadko nam było dane, żeby rozmawiać tak szczerze i rozsądnie, bez emocji, które z Pani strony się często pojawiają, ale tak rzeczowo, gdzie nie dać, kogo zwolnić, żeby nie dopuszczać do sytuacji, w której trzeba prolongować ZUS. Ja wolę zaryzykować i prolongować czasami ZUS z grudniowy na styczeń czy luty, spłacić go z nowego budżetu, ale wiedzieć, że nie muszę zwolnić 10 czy 20 osób. To ja tak wolę. To jest lepszy wybór, to jest mniejsze zło. A co do opłaty prolongacyjnej, pani przewodnicząca, opłata prolongacyjna to jest połowa wartości kredytu, kosztów kredytu, więc lepiej zapłacić opłatę prolongacyjną niż na przykład wziąć kredyt, bo to jest rozsądne i powoduje, że zadłużenie miasta, jak zeszły numer wspólnoty wskazał, wśród miast na prawach powiatu zajmujemy bardzo dobre miejsce, bo nasze zadłużenie nawet nie przekracza 29% Ogólnych dochodów. Jesteśmy naprawdę na dobrej pozycji. No oczywiście można się zadłużyć, można mieć gorsze wskaźniki, ale wtedy czuć się bezpieczniej. Ale no chodzi o to, żeby też z każdych z tych opcji, każdych decyzji, które podejmiemy i które też na podstawie tego, co Państwu radnym przekazujemy, żeby to wszystko było odpowiedzialne i zrobione tak ostrożnie. I to jest właśnie taka polityka ostrożności.
Dziękujemy bardzo za odpowiedź. W kolejności zgłoszeń poproszę pana radnego Rafała Świerka, następnie panią radną Zofię Pogodę.
Wysoka Rado, Panie Prezydencie, niech Pan nie sieje informacji, że myśmy chcieli kogoś zwalniać albo dzięki temu kogoś nie zwalniamy. Była taka sytuacja, Środa Popielcowa. Zwołano w szkole podstawowej na Lipinach rodziców, że istnieje zagrożenie zamknięcia tej szkoły. I tam wystąpił pan prezydent i taką informację przekazał i dementował to, i że on tej szkoły nie zamknie. Sytuacja tu jest podobna teraz, co my robimy. Jest też gremium pewne, które wsłuchuje się w to, co my tu mówimy, a z naszej strony wobec nauczycieli nie ma żadnego zagrożenia. Tak samo jak nie było zagrożenia wtedy, że będziemy szkołę zamykać. Radni nawet byli też na tym spotkaniu. I ja powiedziałem panu prezydentowi, proszę nie siać takich informacji. A propos wszystkiego jeszcze, to nie pan prezydent by decydował o tym, czy szkołę się zamknie, tylko Rada Miejska. I w tej chwili cały czas się sieje ferment informacyjny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu radnemu. Proszę pana prezydenta o odpowiedź.
Wysoka Rado, Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo. Znaczy, no, trudno mi się odnieść do tego spotkania. Wtedy faktycznie taka plotka gdzieś na Lipinach krążyła, no i racjonalna plotka, bo przecież szkoła ma mnóstwo wychowanków, no jest niezbędnie potrzebna. Zresztą żadna ze szkół podstawowych w naszym mieście nawet potencjalnie do zamknięcia się nie kwalifikuje, żadna. A tym bardziej w Lipinach, gdzie jest to jedyna szkoła podstawowa, jest mnóstwo dzieci. Mało tego, przecież w programie wyborczym prezydenta miasta jest nawet budowa boiska wielofunkcyjnego przy tej szkole. Ja myślę, że wy też temu przyklaśniecie, tak? No bo akurat w Lipinach boisko jest potrzebne, najlepiej, żeby było przy szkole, no bo faktycznie wtedy jestem gospodarz. Już nie mówiąc o tym, że teren jest zagospodarowany. Także no, ja myślę, że dobrze się stało, że jest spotkanie, że zostało to wyjaśnione, niż żeby miała ta plotka dalej żyć jakimś swoim życiem i siać niepokój. No, irracjonalny w sumie. No.
Dziękuję bardzo panu prezydentowi za odpowiedź. Poproszę panią radną Zofię Pogodę.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Panie Prezydencie. Ja chciałam rozwiać, w zasadzie odnoszę się do wypowiedzi tutaj Pani Przewodniczącej Komisji Radnej Krystyny Apel. Tak się kiedyś złożyło, że ja od 1985 roku do 2002 roku też byłam dyrektorem placówki oświatowej. I zawsze, koleżanko radna, zawsze miała miejsce prolongata składek członkowskich. Zawsze. I nigdy nie doszło do takiej sytuacji, żeby te składki nie były zapłacone. Także myślę, że te obawy są nadmierne. I druga sprawa, pan radny Rafał Świerk wywołał temat zamykania placówek. Ja kiedyś swego czasu, dzięki decyzji, nie, ale wywołał mnie pan, że ja tutaj występuję. <laughs> To z tego względu poruszyłam tym. Jak przypominacie sobie, w 1990 roku to Rada Miejska zadecydowała o likwidacji ogniska pracy pozaszkolnej w Lipinach. A ta decyzja, która mi bardzo leży na sercu, spowodowała z kolei wyburzenie jednego z najzdrowszych budynków placówek oświatowych, jakie było w Lipinach. I mówiąc o tym fakcie dzisiaj, naprawdę łza mi się kręci w oku, bo miałam to nieszczęście, że przyjechałam do Lipin w takim momencie, kiedy radny świętej pamięci Henryk Kur stał za sprzętem likwidacyjnym, bo MPGK rozbiera Kucharczyk. O, sorry, no to będzie długo żył, przepraszam bardzo, bo tak jest. I czego mu serdecznie życzę. Świętej pamięci Henryk Kucharczyk. Tak zdrowego budynku jeszcze w naszym mieście nigdy nie rozbierano. Więc to nie jest tak do końca, jak niektórzy moi przedmówcy tutaj się wypowiadają. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo pani radnej. Czy ktoś z państwa chciałby odnieść się do omawianego tematu? Nie, to pozwolą Państwo, że udzielę sobie na króciutko głosu. Ja rozumiem, panie prezydencie, bo rzeczywiście wiele gmin stoi przed takim problemem, co zrobić, prawda, czy prolongować ZUS-y, czy nie. Natomiast tutaj pan podkreślił fakt, że jest to mądra polityka ostrożnościowa. Chciałam również zaznaczyć, że być może ona dla gminy jest mądra ostrożnościowa. Pytanie, czy równie mądra ostrożnościowa jest dla dyrektorów, ponieważ oni ponoszą odpowiedzialność i w momencie, kiedy jakakolwiek kontrola, prawda, jest kierowana do placówki oświatowej i nie tylko, to jednak oni będą za wszelkie ewentualne przekroczenia odpowiadać. Proszę bardzo.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, przekroczenie by było, gdyby nie było tej umowy z ZUS-em. Jeżeli jest umowa z ZUS-em, to wszystko jest w porządku i nie można absolutnie nikomu jakiegokolwiek zarzutu postawić. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jeżeli placówka ma prolongować ZUS, to ZUS za prezydenta miasta czy za zastępcę prezydenta jest tak samo prolongowany. I to tak a propos uczciwości pracodawcy, pani radna, i dlatego tu naprawdę tu traktujemy wszystkich jednakowo i tak samo prezydent ponosi taką samą odpowiedzialność jak dyrektor szkoły, choć tak jak mówię, w tej kwestii wszystko jest czyste i zresztą jest to normalna procedura wynikająca z ustawy o świadczeniach społecznych. Po to tam to jest, żeby właśnie taką szansę między innymi gminom dawać, no po to, żeby, że tak powiem, nie tworzyć mechanizmów, gdzie ZUS dobija przedsiębiorców, czy gminy, czy jakieś takie instytucje, które czasami mają trochę mniej tych pieniędzy, ale starają się zwolnienia robić na samym końcu, żeby dać taką szansę, żeby to wszystko mogło się dopiąć.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. Szanowni Państwo, czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze w tym temacie się wypowiedzieć? Nie widzę, dziękuję bardzo. W związku z tym rozumiem, że możemy zamknąć dyskusję i przejść do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem przedmiotowej uchwały? Kto jest za? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto wstrzymał się od głosu? Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, stwierdzam podjęcie uchwały 22 głosami za, przy jednym głosie wstrzymującym się, bez głosów przeciwnych. Dziękuję bardzo. Zamykamy punkt trzeci dyskusji. Przystępujemy do punktu czwartego porządku obrad, którym jest podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 27 łamane przez 317 łamane przez 12 Rady Miejskiej w Świętochłowicach z dnia 19 grudnia 2012 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej miasta Świętochłowice na lata 2014-2027. Jeszcze raz prosimy Panią Skarbnik, Panią Agatę Ślęzak o przedstawienie projektu uchwały.
Pani Przewodnicząca, Panie Prezydencie, Wysoka Rado, Szanowni Goście. Projekt uchwały zmieniającej wieloletnią prognozę finansową dotyczy nowego zadania, które było wprowadzone po stronie dochodów i wydatków w poprzedniej uchwale budżetowej. Jest to zadanie pod nazwą Zawód to przyszłość – staże zagraniczne uczniów Zespołu Szkół Ekonomiczno-Usługowych realizowanych przez ten właśnie zespół szkół w latach 2014-2015. Proszę Wysoką Radę o podjęcie uchwały.
Dziękuję bardzo Pani Skarbnik. Czy Szanowni Państwo chcieliby się odnieść do zapisów przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę. Dziękuję bardzo. Tutaj również pragnę nadmienić, że Komisje Stałe Rady Miejskiej nie odniosły się i nie opiniowały przedstawionego projektu uchwały. Szanowni Państwo, z braku chętnych do dyskusji przystępujemy do podjęcia uchwały. Kto jest za przyjęciem przedstawionego projektu w postaci uchwały?
Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto wstrzymał się od głosu? Również nie widzę. W związku z tym stwierdzam jednogłośne podjęcie uchwały 23 głosami za. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu piątego porządku obrad, czyli do uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 47 łamane przez 508 łamane przez 14 Rady Miejskiej w Świętochłowicach z dnia 2 kwietnia 2014 roku w sprawie określenia zadań z zakresu rehabilitacji zawodowej i społecznej oraz wysokości środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych realizowanych przez miasto Świętochłowice w roku 2014. Proszę dyrektora, panią dyrektor Piątek o przedstawienie projektu uchwały.
Pani Przewodnicząca, Panie Prezydencie, Wysoka Rado. Przedstawiam projekt uchwały Rady Miejskiej w Świętochłowicach w sprawie zmiany uchwały nr 47 Rady Miejskiej w Świętochłowicach z dnia 2 kwietnia 2014 roku w sprawie określenia zadań z zakresu rehabilitacji zawodowej i społecznej oraz wysokości środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych realizowanych przez miasto Świętochłowice w 2014 roku. Na podstawie stosownych artykułów ustawy o rehabilitacji zawodowej i społecznej oraz zatrudnianiu osób niepełnosprawnych oraz ustawy o samorządzie powiatowym Rada Miasta uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. Dokonać zmiany w wysokości środków na realizację zadań z zakresu rehabilitacji zawodowej i społecznej z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych w 2014 roku dla powiatu Świętochłowice w następujący sposób. Zmniejszyć środki finansowe na zadanie z zakresu rehabilitacji zawodowej określone w paragrafie pierwszym pozycja 2 uchwały nr 47 łamane przez 508 przez 14 Rady Miejskiej w Świętochłowicach z 2 kwietnia 2014 roku. Paragrafa. Finansowanie wydatków na instrumenty lub usługi rynku pracy określone w ustawie o promocji w odniesieniu do osób niepełnosprawnych zarejestrowanych jako poszukujące pracy, nie pozostające w zatrudnieniu zgodnie z artykułem 11 ust. 2 punkt 1 o kwotę 2773 zł 23 grosze. Finansowanie wydatków na instrumenty lub usługi rynku pracy określone w ustawie o promocji w odniesieniu do osób niepełnosprawnych zarejestrowanych jako poszukujące pracy, nie pozostające w zatrudnieniu zgodnie z artykułem 11 ust. 2 punkt 2 o kwotę 7686 zł 60 groszy. Finansowanie wydatków na instrumenty lub usługi rynku pracy określone w ustawie o promocji w odniesieniu do osób niepełnosprawnych zarejestrowanych jako poszukujące pracy, nie pozostające w zatrudnieniu zgodnie z artykułem 11 ust. 2 punkt 5 o kwotę 208 zł. Zmienić paragraf drugi, punkt drugi. Zmienić wysokość środków finansowych na zadania z zakresu rehabilitacji społecznej określone w paragrafie pierwszym pozycja 3 uchwały nr 47 przez 508 Przez 14 Rady Miejskiej w Świętochłowicach z dnia 2 kwietnia 2014 roku poprzez zmniejszenie dofinansowania uczestnictwa dzieci i młodzieży oraz osób dorosłych wraz z ich opiekunami w turnusach rehabilitacyjnych o kwotę 433 zł 40 groszy, dofinansowanie usług tłumacza języka migowego lub tłumacza przewodnika o kwotę 4000 zł. I punkt B. Zwiększenie na dofinansowanie zaopatrzenia w sprzęt rehabilitacyjny, przedmioty ortopedyczne, środki pomocnicze dzieci i młodzieży oraz osób dorosłych. Suma tych wszystkich zmniejszeń to jest kwota 15 101 zł 23 grosze. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierzyć prezydentowi miasta. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Szanowni Państwo, w uzasadnieniu napisałam, że są to środki, które zwrócił nam Powiatowy Urząd Pracy. W związku z tym, żeby ich nie oddawać, gdyż występują niedobory środków w tym paragrafie, który zwiększamy dofinansowanie zaopatrzenia w sprzęt rehabilitacyjny i przedmioty ortopedyczne, dokonujemy uporządkowania tego budżetu końcówka roku, żeby wszystkie środki maksymalnie z PFRON-u wykorzystać, żeby nic nie zwracać. Bardzo proszę o podjęcie niniejszej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo Pani Dyrektor Ośrodka Pomocy Społecznej za przedstawienie projektu uchwały. Komisje Rady Miejskiej również nie miały sposobności wydać opinię o przedstawionym projekcie. Czy ktoś z Państwa na ten temat chciałby się wypowiedzieć? Nie widzę. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, przystępujemy w takim razie do podjęcia uchwały. Kto jest za podjęciem? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto wstrzymał się od głosu? Również nie widzę. W związku z tym stwierdzam jednogłośne podjęcie uchwały 23 głosami za. Szanowni Państwo, ja myślę, że szczęśliwie dobrnęliśmy do punktu szóstego, czyli końcowego <laughs> punktu porządku obrad sesji, którym jest jej zamknięcie i w związku z wyczerpaniem porządku obrad dziękuję wszystkim za udział i zamykam obrady 57. sesji Rady Miejskiej w Świętochłowicach. Dziękuję Szanownym Państwu, Panu Prezydentowi i wszystkim zgromadzonym mieszkańcom miasta oraz Szanownej Radzie. Dziękuję.